Gotowi? Trzy, cztery.
Okres studiów to okres wyjątkowy, o tym już pewnie wiecie. Wierzę, że wielu spośród Was będzie tęsknić za tym czasem. Muszę Wam powiedzieć, że tak będzie, im dłuższa będzie perspektywa oddalająca Was czasowo od studiów, wtedy będziecie pewnie wspominać je bardziej wyjątkowo niż w tym dzisiejszym dniu, ale mam nadzieję, że będą to wspomnienia przede wszystkim bardzo dobre. Gratuluję Państwu ukończenia studiów, gratuluję tego, że zdobyli Państwo nie tylko te tytuły zawodowe, o których wspominałem, ale również wiele kompetencji, kwalifikacji. Wierzę, że będą one dla Was nie tylko satysfakcją, ale również przydatne w tym dorosłym już życiu.
Każdy dzień to kolejny krok na planszy, każdy zaliczony semestr to wygrana. Były takie momenty, kiedy wpadaliście na tako, takie pole idź na egzamin, albo czasami trafialiście na takie pole zdobądź stypendium, przesuń się o trzy pola dalej. E, dzisiaj stoicie na tej planszy na polu absolwent. I tak jak każda gra planszowa, tak samo życie wymaga od nas strategii, odwagi i odrobiny szczęścia. Tylko pamiętajcie Państwo, że prawdziwym celem gry nie jest tylko dotarcie do mety, ale czerpanie radości z każdej chwili, z każdego ruchu, z każdego wyzwania.
Wielu z Was obudziło się dzisiaj rano i pomyślało sobie, to już? To, to naprawdę już? Przecież przed chwilą tak naprawdę zaczynaliśmy studia, przed chwilą, e, przed chwilą wszystko się zaczynało, a teraz odbieramy dyplomy. E, I jeśli tak właśnie myślicie, e, to znaczy, że ten okres studiów był dla Was bardzo intensywnym czasem, pełnym ważnych doświadczeń, e, który zapisze się w Waszej pamięci i doświadczeniach na zawsze.
I tak być powinno, bo studia to jest wyjątkowy czas nie tylko ze względu na zdobywaną wiedzę, nie tylko ze względu na to, że zdobyliście szereg ważnych umiejętności i kompetencji, ale także czas ważny ze względu na ludzi, których tutaj poznaliście.
Dzisiejszy dzień jest wyjątkowy. To moment pełen dumy i satysfakcji z osiągnięć, które udało nam się wspólnie zrealizować. Dla Was, absolwenci, to zakończenie pewnego etapu, pełnego wyzwań, poświęceń, ale także radości i niezapomnianych chwil. To moment, w którym zamykacie jeden rozdział swojego życia, by rozpocząć nowy, pełen nowych możliwości, wyzwań i perspektyw. Wasze sukcesy są wynikiem ciężkiej pracy, determinacji i wytrwałości, ale również wsparcia ze strony bliskich, wykładowców oraz kolegów i koleżanek z uczelni.